Siema, siema widzu, witam cię. Powiem wam, że z dnia na dzień e, świat mnie coraz bardziej zaskakuje, ludzie mnie coraz bardziej zaskakują i, i, i czasem przestaję wierzyć w to, co się dzieje. No i tak też się dzisiaj stało, bo dalej nie zostawiłeś subskrypcji, więc zostaw suba, bo każdy nowy subskrybent to dwadzieścia groszy na schronisko. E, do świąt oczywiście zbieramy i potem wybierzemy wspólnie schronisko, do którego damy lub gdzie tam damy. Więc powiedz swojemu chomikowi, właśnie ktoś tam pisał w komentarzach, żeby nie dyskryminować węży, więc jeżeli macie węża, też mu powiedzcie, żeby dali suba, bo się opłaca. No więc skoro mamy już z głowy moje kupowanie subów, to przejdźmy do tego, że zdziwiło mnie to, że Dubiel, rozumiecie, Dubiel wytknął komuś, że zrobił coś źle w internecie. Dla mnie to było zdziwienie takie, że ja musiałem odświeżyć pięć razy stronę, żeby zobaczyć, czy to na pewno jest Dubiel, czy nie jego brat bliźniak. Ale tak jak zawsze, gdy widzimy coś, co się dzieje pierwszy raz i jest to bardzo wyjątkowe zdarzenie, to jest jakiś głębszy powód, jakieś głębsze tutaj wyjaśnienie i tak dalej, jeżeli chodzi o to. I to właśnie dzisiaj obgadamy. Na tym filmie spędziłem dłużej niż zazwyczaj, czyli nie pięć minut, tylko około godziny na research, więc y, zostawcie lajka, bo, <laughs> bo pomału zamieniam się w rewa. <laughs> Trzymajcie, kurde, żebym nie odleciał. Ja zobaczyłem tylko tam na Twitterze, że ktoś poklaskiwał y, Marcina Dubiela, że wow, brawo, że wytknąłeś komuś tam kupowanie subskrypcji. Ja se tak myślę, kurde, Marcin Dubiel wytyka komuś, że kupował jakieś followersy, przepraszam, nie subskrypcje. Coś tu śmierdzi. Dlatego zobaczmy fragment, gdzie Marcin Dubiel wytyka komuś, że kupił followersy, a potem wam powiem backstory tego wszystkiego i dlaczego ten Marcin Dubiel tak bardzo dziwnie się zachowuje na tym filmie.
W domu, jest północ, nudzi mi się, znaczy nie do końca, ale trochę tak. I tak mnie coś irytuje w internecie, że muszę wam to pokazać. Zrozumieli najpierw, o co mi chodzi. Tutaj jest profil Kuby, tak? Widzicie? To jest jego konto. I to są jego nowi followersi, tak? Zaktualizowani. Jak się wchodzi z innego telefonu na profil Kuby, z innego profilu, to ci followersi to są te same osoby, czyli są najświeższe osoby, tak? Rozumiecie?
Oho, dobra, dobra, Marcin Dubiel bawi się w detektywa. Chyba że coś wie, czego my nie wiemy.
Jak wchodzisz tutaj w czyjś profil, to to są najświeższe osoby, które cię zaobserwowały. No i teraz hit. Jeden pan cały dzień, absolutnie cały dzień dzisiaj chwali się z tego, jakie to on ma ogromne przyrosty na TikToku.
Kurde, chciałem znaleźć ten fragment, bo ja, ja w ogóle nie lubię, jak ktoś tak robi. Jak już robisz komuś dramę i komuś punktujesz, że coś źle robi, to mów bezpośrednio, o kim mówisz, bo takie mówienie, o, pewien pan, no co to ma być? To jest takie, o kurde, ktoś mnie wkurzył, o, coś mam na kogoś, ale, ale, ale cykam się, bo, bo, bo nie, nie pokażę, nie pokażę, kto to jest, jakby coś, ale, ale powiem, że nie, nie chcę mu dać atencji, więc dlatego nie będę pokazywał.
Boże! trzysta tysięcy osób w jeden dzień! Czy wy to rozumiecie?
No, jeżeli Dubiel tak bardzo mocno widać po nim, że ma jakiś ból dupy o coś, albo po prostu e, kogoś nie lubi na tyle, że to ujawnia lub próbuje ujawnić, e, to, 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 to ja zacząłem szperać, dlaczego tak jest. Mowa jest tutaj o byłym współlokatorze Marcina Dubiela, Kamilu Szymczaku. Jest to taki typowy fuckboy, tak się na nich mówi, że wiecie, o, patrzcie na moją klatę, mm, jestem taki sexy, gryzienie wargi, no takie, takie cringe fest totalne, ale wiecie, no dziewczyny to lubią, tak? To jest, to jest tak naprawdę równowartość jak, nie wiem, kobi-, ko-, kobiety cycki pokazują na Instagramie i dupę, żeby mieć lajki. To, to on właśnie takie coś robi na TikToku. Przyjaźnili się, kumplowali się z Dubielem, yy, wprowadził się do Dubiela i nawet nagrywali razem TikToki. Ale w pewnym momencie nagle wszystko ucichło i chłop się od nich wyprowadził, w sensie ten K-, Kamil od y, Marcina Dubiela. Ten Kamil, z tego co mi wiadomo z plotek widzów, czyli niewiarygodne źródło, e, zaczął jakieś tam brudy wyciągać na Dubiela, ogólnie robić mu jakoś na złość, e, coś tam wyszło, że podobno, podobno, podkreślam, rzekomo, e, Dubiel e, dał mu umowę do podpisania na procenty, wiecie, typowo Team X-owo, bo wiecie, o ja, ja cię wypromuję, ale daj mi trochę hajsu przez kolejne pięć lat, czy ile tam. Ten Kamil, że się wyprowadził tak nagle, po większej promocji troszeczkę Dubiela, czyli no został zbustowany przez Dubiela i tego chillerkę, wyprowadził się. To wszystko wskazuje właśnie na to, że jakaś umowa ewidentnie była i kurde, no, no chłop nie chciał podpisać, więc ich wydymał na zasięgi. Więc trzeba brać pod uwagę, że taka irytacja Dubiela y, może być bardzo wpływowa przez to, że ten chłop, no, no zranił go też, tak? Wykorzystał go, wydymał go na zasięgi, no i w sumie elo, tak? I teraz powiecie, Zebo, ale ty, ty też nie lubisz Dubiela, ale szczerze mówiąc, mi się wydaje, że Dubiel prywatnie może jest nawet okej osobą, nawet okej, to jest i tak duży komplement, ale po prostu jego persona na internecie mnie wkurza, ale jest mi obojętny. To nie jest tak, że coś mi zrobił prywatnie, tak jak na przykład ten cały Kamil zrobił Dubielowi coś prywatnie, prawdopodobnie. No i, no i to nie jest tak, że właśnie Dubiel coś mi zrobił prywatnie, więc specjalnie będę wszystko, co on mówi, mówił, że nie i koniec. Po prostu wydaje mi się, że z tym, co tutaj Dubiel próbował zabłysnąć, wymądrzyć się i pokazać, że haha, ty się tak chwalisz, że masz tyle zasięgów, a kupiłeś, haha. To jest tutaj parę niedociągnięć, ja wam pokażę przykłady i to jest do dupy, nie? W sensie, jak już oskarżać kogoś, to musisz mieć jakieś większe dowody lub y, podkreślić, że no tak to wygląda, ale a nie, że koniec, kropka, tak jest.
No i teraz mamy profil delikwenta, tu są osoby, które on obserwuje, to jego obserwatorzy, bardzo dobrze go znacie, ale nie będę wam pokazywał. No i proszę, same usery, nie usery, e, Carlos C. Torres, e, Carlos Hanks, Sama jakieś hinduskie profile albo tudzież
No i tutaj jest taki, kurde, Dubiel próbuje być wardęgą, ale mu nie idzie, nie? Z tego co pamiętam, na TikToku trzeba mieć konto, żeby sobie korzystać na aplikacji. Lub jeżeli nie trzeba, to ja jestem debilem i to zrobiłem. <laughs> Dlatego na TikToku mamy często właśnie nazwy, które nie mają sensu lub user X X X. Poza tym ja już tutaj zacząłem sobie myśleć, kurde, w sumie te followy to poniekąd się zgadzają, bo jak widać, większość tych obserw- obserwujących po pierwsze ma profilowe, ale okej, ale na tych profilowych jest widoczna dziewczyna. A kto prędzej takiego fuckboya z Polski, który nagrywa tylko do muzyki, nie mówi nic po polsku zbytnio za często, przynajmniej na tych wiralowych jego... Właśnie, do tego za chwilę przejdziemy. No to jakby dla mnie to wygląda legit, tak? No, że jest większość kobiet, a większość kobiet raczej to będzie oglądało, jak chłop bez, bez koszulki sobie stoi. I obgryza sobie wargę jak jakiś chomik.
hiszpańskie. No fake konta, co mam wam powiedzieć. To są wszyscy, to jest całe trzysta tysięcy obserwatorów dzisiejszych tego pana.
No i to jest takie stwierdzenie z góry, że to są fake konta, dlatego ja sprawdziłem niektóre, które były, były widoczne u Dubiela. No i mi to na fake konta nie wygląda, no bo polubienia są, followy u innych osób są, nawet ich własne TikToki są, jakby no... Wygląda to legitnie, więc jeżeli chłop kupił sobie followy, to bardzo legitnie wyglądają. Poza tym, kuźwa, no jaki się ma biznes w tym, że się kupuje followy na TikToku? W sensie wyświetlenia jeszcze może bym zrozumiał, bo dzięki wyświetleniom może się bardziej zwiralować i będziesz miał więcej prawdziwych followów. A, ale co się ma dzięki temu, że się ma więcej followów? I dlaczego chłop, jeżeli kupił followy, miałby się obnosić tym, że sobie, że ma tyle followów? No, coś mi tu śmierdzi.
Ale Marcin, nie przypierdalaj się. Może on nagrał jakiegoś TikToka, który dzisiaj mega dobrze mu poszedł i zrobił dużo wyświetleń. No nie.
No racja, w sensie tutaj Dubiel ma rację, ale też troszeczkę nie ma racji, bo racja jest taka, że nie nagrał teraz żadnego TikToka, który dużo mu wyświetleń robi, ale miesiąc temu nagrał bardzo, że tak to powiem, wiralowego TikToka, który dopiero ostatnio zaczął mu nabierać jakichkolwiek większych wyświetleń. Chodzi tutaj o tego TikToka, który ma sześć milionów wyświetleń i dobrze, już wam puszczę, ja pierniczę, tylko złapcie się krzesła, nie? Ja, ja tak szczerze mówiąc nawet nie wiem, dlaczego ja tego typu osobę z TikToka bronię w jakikolwiek sposób. Naprawdę, no, no powinienem być po stronie Dubiela w tej sytuacji. Tylko przez tą zawiść w głosie Dubiela jakoś mi się nie chciało być.
Wiem, dla nas to jest żenada totalna, yy, dla mnie też i to bardzo, ja pierniczę. Jak takie coś ma sześć milionów wyświetleń, to ja nie wiem. Ale właśnie to jest TikTok i dlatego też tej platformy nie lubię, że wystarczy, że jesteś słodkim chłopczykiem, który liże się w lewo i prawo i potem pewnie mu tam sucho po bokach ust, więc musi wazelinę używać i masz tyle wyświetleń. No ale cóż, no ten TikTok poszedł światowo, że tak to powiem. E, widać to po komentarzach i też polubień jest naprawdę dużo, co według mnie tylko oznacza to, że albo chłop se kupił polubienia, wyświetlenia i followy, albo po prostu dubiel szuka dziury w dupie.
No i uwaga, przyrosty tego pana w poszczególne dni: tysiąc, sześć tysięcy, yy, trzy tysiące i hu, sto pięćdziesiąt tysięcy w jeden dzień. I na koniec licznik obserwatorów na żywo. Bęben maszyny losującej jest pusty, następuje zwolnienie blokady. Dun, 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 dun. Milion obserwatorów. Czy to się kiedyś zatrzyma?
Ej, widzowie, a to nie jest tak, że jak się kupuje followersy, subskrypcje lub coś tego typu, to, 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 to od razu wpływa na konto, a nie, że po dziesięć na sekundę czy coś takiego. No, no nie, tak to nie działa. Kupujesz, to od razu dostajesz. Tak, tak mi się wydaje. I ja sobie tak chwilę siedziałem na tym Social Blade'zie jego, na żywo patrzyłem, jak followersy na TikToku jakiemuś typowi, który się oblizuje, idą do góry i wychodziło mi na to, że ma około tysiąc followersów na cztery minuty, co wychodzi na to, że ma dwanaście tysięcy na godzinę. Na Social Blade'zie widać, że około sto pięćdziesiąt tysięcy robi na dzień followersów, więc no wygląda na to, że to jest legit po właśnie no liczniku na żywo, tak? No bo dostajesz y, dwanaście tysięcy na godzinę, no i to jest realne, żeby mieć sto pięćdziesiąt tysięcy na dzień wtedy. Ale za to niepokoiło mnie to, że ma tylko pięćset tysięcy, <laughs> tylko pięćset tysięcy polubień. Wy kuźwa pięć tysięcy nie potraficie bić. E, ma tylko pięćset tysięcy polubień, a wzrost prawie dwieście tysięcy followersów, więc czy, chciałem porównać, chciałem porównać, czy ktoś w Polsce też ma podobną sytuację. I chyba druga osoba, która przyszła mi na myśl, to jest Zusie. Zusie też ma TikToki, które są ogólnokrajowe, nie ogólnokrajowe, tylko ogólnoświatowe, yy, i też ma widzów z różnych krajów, więc często po angielsku pisze lub TikToki nagrywa po prostu do popularnych piosenek bez jakiegoś większego, nie wiem, po polskości. No i Zusie też ma jakieś chore teraz przyrosty, bo akurat miała też jakiś viral i dostała pięćset tysięcy followersów w dzień. Dubiel tego zauważył, to, to, to zauważył, jakby to zauważył, to by od razu chyba nagrał, że ma fake followersy. No raczej nie, bo nie ma żadnej personalnej spiny ze Zusie. No i Zusie na pięćset tysięcy followersów miała milion osiemset tysięcy milionów lajków. Ten chłop za to na pięćset tysięcy lajków ma sto pięćdziesiąt jeden tysięcy followersów. No i kurde, do szkoły już chyba z pięć lat nie chodzę, więc zapomniałem, ale wiem, że takie równanie matematyczne wynosi nam na to, że mają podobny współczynnik, jeżeli chodzi o lajki, do followersów. Więc konkluzja jest taka: albo Zusie też kupuje followersy, lajki i wszystko, Yy, albo, albo Dubiel po prostu nie lubi chłopa i nie wiem, zazdrości mu, że ma teraz jakiegoś wirala. No ale to było tyle z zarzutów Dubiela w jego stronę. Wielki expose Wardęga Dubiel. Yy, no i zobaczmy sobie odpowiedź tego Kamila Szym-, Szymczaka.
E, a propos e, moich kupionych followersów, jak to nazwał pewien influencer. E,
Czemu oni, kurde, nawzajem do siebie mówią pewien influencer? Pan... No, no, no kurde, no mówcie Dubiel i mówcie, nie wiem jak ty masz, czekaj, yy, Szymczak.
tej sytuacji nie rozumieją. Wynika to z tego, że jeden z moich filmów poszedł w totalny viral. Aktualnie ma pięć osiem miliona wyświetleń. Zerkam tutaj dlatego, że mam e, dane analityczne do tego filmu, zaraz wam je pokażę.
No i to jest dobra odpowiedź, jak już ob- obraniać się, to pokazywać y, czarno na białym dowody, analityki, odpowiedzieć spontanicznie, a nie z jakimś przygotowanym skryptem, chyba że jest jakaś poważniejsza sprawa, a nie po prostu ból dupy Dubiela, że nie podpisałeś kontrakt i to, to, to co teraz zrobisz, to nie będzie jego, tylko twoje.
Najważniejsze w tej sytuacji jest to, że ten TikTok trafił na kraje zagraniczne. E, idąc od góry, przeczytam wam. Turcja, Francja, Włochy, Stany Zjednoczone, Niemcy. E, Polska to jest tylko piętnaście procent wyświetleń tego filmu. Czyli to są osoby, które wcześniej mnie nie widziały, nie znały. Zobaczyły mnie pierwszy raz na TikToku. Pod filmem, który ma milion e, lajków, serduszek, weszły w ten profil i mnie zaobserwowały.
Trzeba też zaznaczyć, że jak on się tak obnaża, liże się i kusi te kobiety, to tym bardziej mu dadzą followa, więc ja tym bardziej w to wierzę.
Dobra, kochani, żeby nie przedłużać, tutaj mamy TikToka, o którym jest mowa. Ten TikTok, a zaraz wam powiem jeszcze jedną historię. Eee, tutaj mamy milion lajków, trzy tysiące czterysta komentarzy. Możemy zobaczyć, że te komentarze tutaj akurat są polskie, ale zaraz nam się zaczną już komentarze.
Teraz ludzie powiedzą, ale czemu ty tak jesteś przeciwko Dubielowi? Czemu tak bronisz chłopa? Przecież widać, że kupił, kupił te followersy na sto procent. No przecież Wardęga też miał podobną sytuację, że też z Turcji e, miał, nie wiem, dane Ferrari, jakieś tam komentarze. Widzowie, ale to jest TikTok. To jest totalnie inna sytuacja. Z jednej strony mamy chłopa, który się liże na TikToku przez parę sekund do popularnej nutki, więc prawdopodobnie w trend wpadł. A z drugiej strony mamy danego Ferrariego, który miał długi film i polski bez lektora, więc prawdopodobieństwo, że on będzie miał viral na taką skalę do jakiejś Indii, były no o wiele mniejsze.
I proszę bardzo, eee, tak jak mówiłem, pięć osiem miliona wyświetleń, milion lajków, bla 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 bla. Eee, I co, co oznacza, że dziewięćdziesiąt sześć procent jest wyświetle-, wyświetleń z dla ciebie. To oznacza, że ten film właśnie poszedł viral. Eee, praktycznie ten film, tylko ten, tylko ten.
No, no i tu mamy jeszcze tym bardziej czarno na białym dowody, bo tam jest, że wyświetlenia są z dla ciebie. Chyba że zrobił teraz zbadaj element, ale wątpię. Weźcie mi to ktoś potwierdźcie, jeżeli macie takie statystyki.
Ale jeżeli większość wyświetleń jest dla ciebie, to nie ma takiej opcji, żeby kupił wyświetlenia, bo jak ma kupić wyświetlenia, jeżeli by kupił wyświetlenia, to większość wyświetleń by było z wyszukań takich, no wiecie, no musi perfidnie wejść na jego konto i wyświetlić, żeby kupić wyświetlenia. Tak to dla mnie logicznie wygląda.
A więc nie wierzcie we wszystko, co widzicie w internecie, co słyszycie w internecie. Nie dawajcie sobą manipulować, bo z dnia na dzień o tak zmieniacie zdanie, piszecie komentarze, w ogóle moi obserwujący, którzy
No wiesz, no masz trochę taką sytuację, że zostałeś wypromowany przez Dubiela, więc ci twoi obserwujący bazowi z Polski raczej sobie pomyślą, ty, Dubiel ma rację, koniec, kropka, on się zna lepiej. Pomimo tego, że tu chłop, no zgasił Dubiela tymi statystykami, jeżeli chodzi o właśnie to, to polecane, tak? Napiszcie mi, co wy myślicie, bo może po prostu mój y, kompleks y, Marcina Dubiela się odpalił i może wszystko, co powiedziałem, to jest fałsz i moje wyliczenia to jest gówno warte. <laughs> Jak, jak tak jest, to napiszcie w komentarzu. Widzu, ja się z tobą żegnam, życzę ci miłego dnia. Jeżeli zostawiłeś lajka i suba, to super. I wyczekujcie, wyczekujcie, bo na zebranka szykuje się coś fajnego.